Witam serdecznie w kolejnym odcinku Telewizyjnego Biura Śledczego. Tym razem jesteśmy w dwóch miastach, Żarach i Żaganiu. Proszę Państwa, jakże często w naszym programie pokazujemy wydarzenia kryminalne, które zostały już umorzone. Rozegrały się kilka lat temu. Sprawcy tych przestępstw byli bezmyślnie okrutni i bezwzględni, przyczyniając się do wielu ludzkich tragedii. A tragediami tymi są nie tylko niezawinione śmierci, mniejsze czy większe straty materialne, to również tragedie wielu rodzin pozostawionych nagle w obliczu nowej rzeczywistości. Właśnie tym rodzinom, nie tylko policji, zależy na tym, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Mam nadzieję, że już wkrótce dzięki waszej pomocy właśnie tak się stanie. Zapraszam do uważnego oglądania naszego programu.
Dzień dobry, czy jest pan wolny?
Dzień dobry, jestem wolny, a dokąd pan chce jechać?
Do Bronowic, za 40 zł pojedzie pan?
To jest za mało. Kosztuje minimum 70 zł, możemy się dogadać, za 60 mogę jechać.
No dobra, dogadaliśmy się.
Krzysiek, tu Andrzej 119. Jadę z klientem do Bronowic, żebyś wiedział.
Andrzej Wilczak, 46 lat, taksówkarz, prowadzący usługi transportowe na terenie Żar. Razem z żoną i dziećmi mieszka przy ulicy Jagiellońskiej w Żarach.
Trochę mnie czas goni. Jak długo będziemy jechać?
Nie dłużej niż 35 minut, no może 30. A gdzie się panu tak spieszy?
Córkę odbieram od babci, już jestem spóźniony.
No tak, we współczesnym świecie wszyscy się gdzieś spieszą. I po co?
O, co dzisiaj panienki nie stoją? Pusto jakoś tak.
Jeszcze za wcześnie, czasami je tu wożę, ale wieczorem boją się policji.
Głupie te młode dziewczyny. Jakby moja córka coś takiego, to ja bym... nie wiem, co bym zrobił.
No właśnie, na głupotę nie ma rady.
Pan Andrzej wiedzie życie typowego miejskiego taksówkarza. Wiemy, jak to jest. Nienormowany czas pracy, kursy także poza miasto. Słowem, prawie cały dzień spędza za kółkiem swojego wiśniowego Opla Omegi o numerze rejestracyjnym ZEI 2536. Taksówka pana Andrzeja nie wyróżnia się tylko bocznym numerem 119. Numer ten jest powtórzony na tylnej szybie samochodu z imieniem Andrzej. W prawym rogu tej szyby znajduje się napis dyskoteka. Pan Wilczak jest człowiekiem uczynnym. Wyraża chęć niesienia pomocy innym. Wie też, jakie niebezpieczeństwa niesie za sobą wykonywanie zawodu taksówkarza. Często korzysta z dobrodziejstw radia CB. W portfelu nie trzyma dużej ilości pieniędzy. 27 sierpnia 1996 roku był dla pana Andrzeja normalnym dniem pracy. Część czasu spędzał na postoju, a część jeżdżąc z klientami po mieście.
O, to pan, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Dokąd państwo sobie życzą?
My do Krzyżówki. Wie pan, jak się jedzie do Drozdowa?
Oczywiście, proszę wsiadać. Krzysiek, tu Andrzej. 119. Jadę do Drozdowa na Krzyżówkę. Pamiętaj.
Naprawdę mnie pan nie poznaje, panie Andrzeju? Czyżbym się tak zmieniła? Często jeżdżę z panem do Krajnika. No, może troszeczkę w innym stroju i makijażu, no ale...
A tak, poznaję, przepraszam. Tylu ludzi wożę, że trudno spamiętać. Będzie pani bogata. A co to dzisiaj taki mały kurs tylko do Krzyżówki?
Dziś mamy inne plany.
Rozumiem.
Proszę zatrzymać się przy tym samochodzie.
Już tu państwo wysiadacie?
Proszę chwilę poczekać, ja zaraz wracam.
Przedstawiliśmy Państwu jedynie hipotetyczną sytuację. Niestety nie wiemy, kto, ile osób tego dnia wsiadło do taksówki pana Andrzeja. Znamy tylko datę. Było to 27 sierpnia 1996 roku. Pan Wilczak odjechał spod dworca kolejowego około godziny 20. Czy w jego taksówce jechał ktoś znajomy? Przecież tak zwykle ostrożny dałby jakąś wiadomość swoim kolegom. Zakładamy, że jego kurs odbył się poza miasto.
Niestety musimy zmienić plany. Samochód zgasł na amen. Dalej pojedziemy razem.
Może zajrzę do niego, w końcu znam się na samochodach.
Nie, nie, dzięki. Po co się brudzić? Zadzwoniłem do znajomego mechanika, przyjedzie z lawetą, ściągnie grota do warsztatu.
To dokąd jedziemy?
Do Drozdowa. Widzi pan. Człowiek gdzieś chce pojechać, gdzieś się ruszyć i o, stoi w polu.
Nie ma tego złego, wy zajedziecie na miejsce, ja będę miał zarobek.
A najlepiej to niech pan skręci tam w lewo.
Co, gdzie, co wam się stało? Nigdzie nie skręcam.
Niech pan lepiej robi, co mówią. Oni mogą być niebezpieczni.
Słyszałeś, co mówi Lalunia? Jedź tam, gdzie każemy!
Co chcecie?
Dawaj go! Daj go!
No zróbcie z nim coś, przecież on mnie zna!
Zapierdalaj się, choć forty, czego się drzesz? I co, znalazłaś?
On tu prawie nic nie ma.
To po co pieprzyłaś, głupia kretynko, że to taki kurwa szmacowny gościu?
Dobra, co? Nie drzyjcie się tam. Co z nim zrobimy?
Co się przejmujesz? Bierzemy go do stawu, tutaj niech se pływa. Dobra, jego mam z głowy.
No a co z autem?
Chuj tam spalimy go, chodź.
Gdzie?
Odsuń się, jak już spierdoliłem sprawę, to się teraz nie przeszkadzaj. Patrz, jest.
Powąchać to paliwo?
Paliwo, trzymaj.
Dobra, lej.
27 sierpnia 1996 roku palące się ognisko z nadstawu w okolicach Drozdowa widziało wiele osób. Jednak nikogo to nie zaskoczyło, przecież w tym miejscu pali je dużo wędkarzy, którzy przychodzą na nocne wędkowanie. W związku z tym sprawcy swoje działania mogli wykonywać niezauważeni.
Natomiast przedłużająca się nieobecność w domu pana Andrzeja zaniepokoiła jego rodzinę. Domownicy nie byli do tego przyzwyczajeni. 28 sierpnia syn rozpoczyna poszukiwania ojca na własną rękę. Powiadamia też o tym policję. Tymczasem 30 sierpnia 1996 roku nad staw przyszli dwaj wędkarze, ojciec i syn.
Załóż te kulki proteinowe, może jakiś karpik weźmie.
Wiem, przecież sam kupowałem. Ale ja tam będę łapał szczupaka. Mam świetne twistery. Tobie zostawiam karpie i leszcze.
Ja tam wolę tradycyjne metody, a nie jakieś błyskotki.
E tam, tato nie wie, jak się teraz ryby łowi.
Już nie gadaj tyle, tylko łap ryby. Przyjechałem tu odpocząć, a nie kłócić się z tobą. Mam to na co dzień.
Dobra, dobra, już nic nie mówię. Tylko
Mówiłem coś. Mogę się założyć o mycie samochodu. Że znowu złapię jakiegoś szczupaczka, a ty będziesz marzył o swoim leszczyku. Jezu, to chyba jakiś topielec. Trzeba zawiadomić policję.
Najbliższy telefon znajdował się w barze przy autostradzie. Obaj wędkarze tam pojechali i powiadomili policję w Żarach o swoim znalezisku. Na miejsce zabójstwa przyjechała grupa dochodzeniowo-śledcza i prokurator. Natomiast trochę czasu zajęło ustalenie personaliów topielca. Rozpoczęto szczegółowe badania, w wyniku których ustalono, że denatem był taksówkarz pan Andrzej Wilczak. Badania dowiodły, że bezpośrednią przyczyną śmierci taksówkarza było utonięcie. Sekcja zwłok wykazała rozległe urazy tułowia, złamany nos i zwichnięte biodro. Bandyci nie tylko bestialsko pobili taksówkarza, ale również w celu zatarcia śladów spalili część jego garderoby. W ten sam sposób pozbyli się samochodu. W ogóle palili wszystko, co wpadło im w ręce, tylko po to, żeby pozbyć się śladów, które doprowadziłyby policję do szybkiego ich ujęcia. Na miejscu zdarzenia znaleziono buty, brązowe mokasyny i sprzączkę od paska. Policja ustaliła, że spalony samochód został pocięty na części przez miejscowych złomiarzy. Części sprzedano w skupie złomu. Odnalezione przez policję zostały zabezpieczone do sprawy. Policja prosi o kontakt wszystkich, którzy 27 sierpnia 1996 roku między godziną 20 a 22 widzieli pana Andrzeja Wilczaka. Może ktoś z was zwrócił uwagę, w czyim towarzystwie i w jakim kierunku pojechał swoim wiśniowym Oplem Omegą o bocznym numerze 119.
Prosimy również o kontakt osoby, które w tym czasie przebywały na przystanku PKS w Drozdowie. Tamtędy przyjeżdżał samochód pana Andrzeja. Ze szczególnym apelem zwracamy się do osób przebywających nad stawem w okolicach miejscowości Drozdów 27 sierpnia 1996 roku. Tam zamordowano pana Andrzeja. Pomocne również w rozwiązaniu tej sprawy mogą być osoby, które często jeżdżą trasą do miejscowości Przewóz, gdzie znajduje się przygraniczny bazar. Proszę Państwa, informacje w tej sprawie proszę kierować do oficera dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Żarach pod numer telefonu kierunkowy 068 374 35 51 do 55. Telefony można też kierować do policyjnego telefonu zaufania pod numer 068 374 92 92. Policja ewentualnym świadkom gwarantuje pełną anonimowość. Jesteśmy na stacji benzynowej w Żaganiu. Nie da się ukryć, że na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy stacje benzynowe kojarzą się głównie z podwyżką benzyny. Ale przecież nie jesteśmy tutaj po to, żeby sprawdzać przemieszczające się cyferki na dystrybutorze, porównywać, gdzie jest taniej. Przyprowadziła nas tutaj kolejna sprawa kryminalna. Stacja benzynowa znajduje się w zbiegu głównych ulic miasta Łużyckiej, Kopernika i Piłsudskiego. Z reguły obsługuje ją dwóch pracowników. Tak też było pewnego jesiennego wieczoru 29 października 1999 roku. Na stacji panował niewielki ruch. Około godziny 20:40 było zupełnie pusto. Nikt nie tankował, nikt też nic nie kupował. Obaj pracownicy znajdowali się we wnętrzu budynku.
Jest 15 piw. Jak to powinno być 17? Przelicz jeszcze raz. Nie zgadza się, jest 15 piw.
No, nie ma na co czekać. Spokój jak wczoraj, ruszamy.
Ty czekaj, jak przyjedzie.
Nie będziemy stali i gapili się na każdy przejeżdżający tu samochód. Spadamy.
Co wy panowie, panowie, co wy?
Gdzie jest kasa?
Co wy panowie?
Zamknij się! Gdzie jest kasa?
Nie ruszaj się.
Nie ruszaj się! Policja! Ja ci dam policję! Zamknij się! Za 15 minut tu wrócę, nawet o tym nie myśl! To cię rozwalę, zamknij się! Ziomo! Spadamy!
Całe zdarzenie trwało bardzo krótko. Ile? Może kilka minut, może mniej. Wystarczyło, żeby obezwładnić, ukraść i uciec. Przybyła na miejsce policja podjęła natychmiast czynności operacyjne. W tym celu użyto specjalnie wyszkolonego psa. Zwierzę podjęło trop, niestety kilkadziesiąt metrów od stacji zgubiło ślad przy ulicy Łużyckiej. Może bandyci mieli tam podstawiony wcześniej samochód. Tego niestety nie wiadomo. Obaj panowie mogą mówić o dużym szczęściu. Bandyci byli uzbrojeni, nie padł jednak żaden strzał. Czyżby zatem broń była atrapą? Ze stacji ukradziono niewielką ilość pieniędzy. Tylko dzięki temu, że jeden z pracowników nie został ogłuszony, a obaj sprawcy nie byli zamaskowani, sporządzono portret pamięciowy jednego z nich. Pokażmy go. Wiek z wyglądu 20 lat, wzrost 160 cm, szczupłej budowy ciała, włosy blond, średniej długości, przykrywające uszy, ubrany w kurtkę do pasa w jednolitym ciemnym kolorze, prawdopodobnie z kapturem. Drugi ze sprawców był zdecydowanie wyższy. Policja zabezpieczyła wszelkie ślady, przesłuchała świadków, jednak do dziś nie udało się zidentyfikować sprawców. Dlatego zwracamy się do Państwa z apelem o przekazywanie wszelkich informacji na temat tego zdarzenia. Przypomnę, że miało ono miejsce 29 października 1999 roku około godziny 20:40. Może ktoś z Was jest w stanie ustalić tożsamość tych mężczyzn. Informacje proszę kierować do oficera dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Żaganiu pod numer telefonu kierunkowy 068 377 22 74 do 77.
O, dzień dobry, pani Elżbieto.
Dzień dobry, witam pani Halinko. Co to dzisiaj tak wcześnie?
A wie pani, cytrusy przywieźli, muszę je rozpakować, a poza tym podłogę posprzątać.
No ja dzisiaj też właśnie mam kupę papierów do przeglądnięcia, a potem klienci przychodzą i nigdy nie mogę tego skończyć. Także życzę przyjemnej pracy.
Nawzajem.
Elżbieta Pęksa, 40 lat, mieszka w Żarach. Od 1995 roku pracuje jako pełnomocnik do spraw udzielania kredytów w Lombardzie. Lombard to specyficzne miejsce pracy. Osoba stojąca za kontuarem powinna łączyć w sobie wiele cech. Między innymi powinna umieć rozmawiać z klientem, doradzić mu. Także powinna umiejętnie oceniać rzeczy oddane do lombardu pod zastaw. Mało tego, powinna być osobą uczciwą i niezwykle skrupulatnie wypełniającą dokumenty.
Lombard, słucham. Tak, przyjmujemy sprzęt RTV. Ale dokładnie co jest w zestawie? A kompakt jest? Oj, wie pan, że takich starych magnetofonów to my nie przyjmujemy, bo to już nikt o to nie pyta. Tak, wszyscy tylko CD. No nie takich szczegółów to ja panu nie powiem, musiałabym zobaczyć sprzęt. Musiałby się pan do nas pofatygować. Tak, tak, oczywiście. Proszę bardzo, do widzenia.
Pani Elżbieta jest osobą solidną, budzącą zaufanie nie tylko klientów. W samych superlatywach wypowiadają się o niej znajomi i zwierzchnik. Pracodawca był bardzo zadowolony z efektów jej pracy. Razem dokonywali miesięcznych rozliczeń. 13 to data kojarząca się bardzo źle. Data pechowa. 13 lutego 96 roku dla pani Elżbiety był bardzo tragicznym dniem.
Dzień dobry.
Dzień dobry, słucham pana.
Ma pani może jakieś złoto do sprzedaży?
Tak, mamy obrączki, łańcuszki, a co pana konkretnie interesuje?
Wszystko! Wyciągaj, co masz!
Zostaw mnie, gnoju!
Uciekającego z Lombardu bandytę widziało zapewne wiele osób. Przecież było tuż przed godziną 15 w mieście panował duży ruch. Kto był świadkiem tego zdarzenia? Kto mógł widzieć mordercę? Najprawdopodobniej sprawcę widział 40-letni mężczyzna z wąsem, ubrany w zieloną kurtkę. Tymczasem pani z sąsiedniego stoiska usłyszała strzały, pobiegła na miejsce zdarzenia. To ona powiadomiła pogotowie i policję. Erka przyjechała prawie natychmiast, kilka minut po godzinie 15. Niestety, trwająca prawie godzinę akcja reanimacyjna nie dała rezultatów. Policja zabezpieczyła wszelkie ślady. Ustalono, że strzelono z broni krótkiej typu P64. Pani Elżbieta zmarła w wyniku dwóch ran postrzałowych klatki piersiowej. Niestety do dziś nie ustalono, kto jest zabójcą. Proszę Państwa, mimo że od tego zdarzenia upłynęły już 4 lata, policja w dalszym ciągu chce rozwiązać tę sprawę. Każda informacja może przyczynić się do wznowienia śledztwa. Ze szczególnym apelem zwracamy się do pana z wąsem. Ubrany był w zieloną kurtkę. Krytycznego dnia znajdował się w okolicach Lombardu. Mógł widzieć bandytę. Informacje w tej sprawie proszę kierować do oficera dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Żarach pod numer telefonu kierunkowy 068 374 35 51 lub do policyjnego telefonu zaufania pod numer 068 374 92 92. Mamy jeszcze dla Państwa komunikat. Na prośbę Komendy Powiatowej Policji w Żaganiu prosimy o pomoc w ustaleniu tożsamości mężczyzny, który zginął w wypadku drogowym. Wiek z wyglądu 40-45 lat, wzrost 170-175 cm, szczupłej budowy ciała, włosy krótkie, czarne, czesane do góry, czoło wysokie, oczy brązowe, nos prosty, uszy przylegające. Znaki szczególne: na prawym przedramieniu tatuaż z literkami GJ, w lewej dłoni brak dwóch członów małego palca, a w okolicy kciuka blizny po ranach, w górnej szczęce brak prawej jedynki i dwójki, lewa dwójka srebrna. Wypadek ten miał miejsce 6 października 1997 roku na 48 kilometrze trasy E36 około godziny 20:30. Z przydrożnych zarośli wyskoczył mężczyzna wprost pod koła nadjeżdżającego Volkswagena busa i poniósł śmierć na miejscu. Mężczyzna ten nie miał przy sobie żadnych dokumentów. Tylko w kieszeni kurtki znajdował się scyzoryk i jednorazowa zapalniczka. Do tej pory nie udało się ustalić personaliów mężczyzny.
Przypominam, a robię tak za każdym razem, żeby nie było najmniejszych wątpliwości, że osoby występujące w tym programie to statyści. Proszę ich w żaden sposób nie wiązać ze sprawami czy sprawcami, natomiast miejsca i wydarzenia są prawdziwe. Jak naprawdę wyglądały sprawy kryminalne, które dziś zrekonstruowaliśmy, wiedzą tylko sami przestępcy. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne wydanie Telewizyjnego Biura Śledczego w późny wtorkowy wieczór. Życzę dobrej nocy.